Witajcie moi drodzy, a dzisiejszy odcinek jest nietypowy, ale myślę, że wychodzi naprzeciw prośbom, które dostawałem w mailach, czasami w niektórych komentarzach. Zdarzało się, że oglądający, najczęściej subskrybenci, prosili mnie o jakieś konkretne porady, porady medyczne. No, trzeba być bardzo ostrożnym w radzeniu osobom, które cierpią na różnego rodzaju choroby czy zaburzenia, takiego poradnictwa bez zbadania pacjenta, dlatego ja wielokrotnie, no, najczęściej może nie tyle odmawiałem, co wyraźnie wskazywałem, że leczenie musi znajdować, zajmować lekarz, który zobaczył, tak, pacjenta. W końcu z grupą przyjaciół zdecydowaliśmy się otworzyć prywatny projekt psychologiczno-psychiatryczny i teraz już myślę, że od sierpnia ci, którzy będą chcieli spotkać się ze mną bądź z moimi współpracownikami, serdecznie zapraszam do nowo otwartego Rodzinnego Centrum Terapii, które znajduje się w Kielcach przy ulicy Zdrojowej dziewiętnaście. Samo Centrum Kielc, ładna, wynajęta przez nas willa i zespół, interdyscyplinarny zespół specjalistów. Kogo mamy w naszym zespole? No, odsyłam do strony internetowej. Strony internetowej właśnie, jak Państwo wygooglujecie Rodzinne Centrum Terapii, to Wam wyskoczy. My ten zespół budujemy, rozbudowujemy, ale jeśli ktoś chce być i dobrze zdiagnozowanym, i myślę, że dobrze prowadzonym, to serdecznie zapraszam. Czym się różni nasza oferta od innych tego typu ofert? Mianowicie różni się tym, że mamy zespół ludzi. Zespół ludzi to nie oznacza grupę lekarzy i terapeutów, którzy pracują jakby osobno, tylko ludzie, którzy się ze sobą kontaktują, konsultują, wymieniają informacjami. My nawzajem kierujemy pacjentów, jeżeli zachodzi taka konieczność, do siebie i ja zajmuję się przyjmowaniem nie tylko osób dorosłych, ale również dzieci. Zasada jest taka, że na takie pierwsze spotkanie zawsze przychodzą sami rodzice czy rodzic dziecka. Dopiero z dzieckiem przychodzi się na, na kolejne spotkanie. Ja też bardzo często e, chciałbym, aby takie dziecko zostało skonsultowane przez psychologa czy przez psychoterapeutę specjalizującego się w dzieciach. Jest to taki, można powiedzieć, standard, tak? To jest projekt prywatny, on nie jest finansowany przez N F Z, ale proszę pamiętać, że naprawdę zainwestowanie pieniędzy we własne zdrowie psychiczne czy w zdrowie psychiczne najbliższych, to absolutnie najlepsza inwestycja, jaką sobie tylko można wyobrazić. Ja mogę tylko powiedzieć, że zajmując się psychiatrią, psychoterapią już od wielu, wielu lat, no, no, mam na szczęście wielu pacjentów, którzy w radykalny sposób zmienili swoje życie. Uwolnili się z jakichś bardzo toksycznych relacji, weszli w dobre, zdrowe relacje, mają dzieci, e, zmienili pracę na, na dużo lepszą, pozakładali firmy, rzucili nałogi. Tak więc rzeczywiście mam tą bardzo dużą satysfakcję, że psychiatria, e, psychologia potrafiła w radykalny sposób, podkreślam, w radykalny sposób zmienić ich życie. Człowiek, który chociażby nie może spać, cierpi na bezsenność, kiedy zacznie w końcu dobrze sypiać, no, jego produktywność zmienia się absolutnie. Tak więc te środki, które, które inwestujemy w, w siebie, no, są niczym w porównaniu z tym, co uzyskujemy. W przypadku uzależnień proszę pamiętać, że picie alkoholu, spożywanie papiero-, palenie papierosów, to są wydatki, które często sięgają no, od kilkuset do nawet kilku tysięcy złotych miesięcznie. Tak? No, łatwo sobie przeliczyć, osoba, która pali papierosy, zazwyczaj pali jedną paczkę dziennie, tak? Ile kosztuje trzydzieści czy trzydzieści jeden paczek miesięcznie, to wiemy. Tak samo osoby pijące alkohol również spożywają tego alkoholu dużo. Mało tego, spożywając alkohol, na przykład muszą korzystać z taksówek, tak? No, rezygnują z jakichś różnych dodatkowych działań, więc naprawdę wyzwolenie się z tych nałogów, wyzwolenie się z tych nałogów e, się opłaca. W naszym zespole, e, poza psychiatrami, osobami, które mają też doświadczenia z dziećmi, psychologami, psychoterapeutami, mamy osoby, które przeprowadzają testy, testy diagnostyczne. Jesteśmy w stanie zdiagnozować A D H D, jesteśmy w stanie zdiagnozować uzależnienia, w zasadzie wszelakie problemy psychiatryczne. No, w wyjątkowych sytuacjach możemy napisać opinię. Są w naszym zespole biegli sądowi, więc naprawdę gorąco zapraszam. Póki co dopiero zaczynamy naszą działalność, w związku z tym jeszcze kolejki nie będą olbrzymie. Ja bardzo bym prosił, że jeżeli ktoś do nas się zgłosi, a jest subskrybentem kanału, to żeby o tym powiedział, a my przygotujemy dla niego jakąś szczególną ofertę czy, czy zniżkę. Zresztą już takie osoby spośród Państwa są. Jeszcze raz zatem zapraszam. Zdrojowa dziewiętnaście w Kielcach. Poza standardową wizytą no, mamy również możliwość, że odbyta będzie teleporada.
Zdecydowanie chcemy, aby ktoś po raz pierwszy przyszedł do nas. W przypadku dzieci jest to absolutnie obligatoryjne, to znaczy nie będziemy leczyć dzieci, których nie widzieliśmy na własne oczy, tak? Których nie zbadaliśmy również internistycznie. No, w przypadku dorosłych w pewnych sytuacjach możemy sobie taką sytuację wyobrazić. Wtedy łączymy się za pośrednictwem WhatsApp wideo czy, czy powiedzmy nie wiem, innych tego typu komunikatorów, ale no, traktujmy to bardziej jako, jako ostateczność. Wystawiamy recepty, tak więc zapraszamy pacjentów praktycznie z całej Polski. Takie możliwości jakby ten nowoczesny system nam już w tej chwili daje. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do naszego rodzinnego centrum terapii, czy też na telekonsultację, czy na wizytę osobistą. Zapraszam na naszą stronę internetową Rodzinne Centrum Terapii. Proszę, proszę do nas dzwonić, proszę do nas pisać. Serdecznie, serdecznie zapraszam. A ja dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Pozdrawiam serdecznie.